Witam serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj proponuję bardzo ciekawe danie z makaronem. Na pewno znacie carbonarę z jajkiem i guanciale. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotowuję carbonarę bez guanciale, bez boczku, ale z cukinią. Danie jest naprawdę przepyszne. Zapraszam na przepis. Rozpoczynamy od umycia cukinii. Następnie kroimy ją na grube plastry. A potem w słupki. Słupki powinny być dosyć duże. Będą imitowały boczek w naszej carbonarze. Na patelni rozgrzewamy oliwę i stopniowo dodajemy cukinię. Podsmażamy ją dosłownie przez maksymalnie 2 minuty. Chodzi o to, aby cukinia była chrupiąca, nie była rozgotowana. Odcedzamy cukinię przez sitko, odkładamy ją na talerzyku, a oliwę wlewamy z powrotem na patelnię. Do garnka wlewamy wodę, solimy ją, a kiedy zacznie wrzeć, wrzucamy makaron. W tym czasie do miski wkładamy żółtka, wsypujemy starty ser pecorino, solimy i posypujemy dobrze pieprzem. Gotową masę mieszamy dokładnie, energicznie i odstawiamy na chwilę na bok. 2 minuty przed końcem gotowania makaronu do masy jajecznej wlewamy jedną chochlę wrzątku z gotującego się makaronu. I mieszamy energicznie, aby nam się nie zrobiły grudki. W tym czasie, kiedy jeszcze gotuje się makaron, na rozgrzany olej na patelni wrzucamy cukinię. Teraz solimy ją, posypujemy pieprzem i do tak doprawionej cukinii wrzucamy ugotowany makaron. Ale nie wylewamy wody z gotowania makaronu, jeszcze nam się przyda. Jak widzicie, w carbonarze ważny jest pieprz. A więc wrzucamy makaron, mieszamy dokładnie. Wlewamy trochę gorącej wody z garnka, w którym gotował się makaron.
Wyłączamy gaz i już na wyłączonym gazie wlewamy jajka. Mieszamy energicznie. Możemy jeszcze ewentualnie dolać wody. Makaron nie powinien być suchy. I nasze danie jest gotowe. Przekładamy je szybko na półmisek albo bezpośrednio na talerze. Mam nadzieję, że Was zachęciłam do wypróbowania tego przepisu na przepyszną carbonarę z cukinią. I zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Dzięki temu będziecie informowani o każdym nowym filmiku i każdym nowym przepisie. Już teraz zapraszam Was na następne danie z kuchni włoskiej. Alla prossima! Ciao, ciao!